Zawsze, gdy ludzie się dowiadują, że mówię w pięciu językach, to pada jedno i to samo pytanie.
A ja znam każdy język świata, bo dosłownie mam okulary, które mają wbudowaną sztuczną inteligencję i są w stanie tłumaczyć każdy język prosto do mojego ucha. Są tutaj takie słuchaweczki oraz mikrofon w tych okularach, łączycie się do telefonu i dosłownie macie tłumacza w każdym języku świata na żywo. Zobaczcie to. Cześć. Słyszycie? Dosłownie jest tutaj sztuczna inteligencja. Troszeczkę to mocno podgłośniłem, więc mam nadzieję, że będziecie w ogóle to w stanie usłyszeć, bo to działa dosłownie jak słuchaweczki, ale dobra. Bądź moim prywatnym tłumaczem i tłumacz wszystko to, co mówię, na język angielski i na odwrót. What's your name? ¿Cómo te llamas? Słyszycie? Dosłownie powiedziałem po angielsku, powiedziałem po hiszpańsku i dosłownie wszystko to zrozumiało i od razu przetłumaczyło mi na język polski. Mam nadzieję, że to słyszycie, ale naprawdę te okulary są niesamowite. Oprócz tego mogą wam pomóc również odpowiedzieć na każde pytanie świata. Jak wiadomo, AI jest w stanie pomóc kompletnie ze wszystkim. Jeżeli chcecie linka, gdzie kupiłem te okulary, to napiszcie mi w komentarzach, to wam wyślę linka.